Pod koniec stycznia ruszyła kampania zachęcająca do przekazywania 1% podatku dochodowego od osób fizycznych na rzecz organizacji pożytku publicznego z terenu powiatu wodzisławskiego. Szczegóły wyjaśnia Arkadiusz Skowron, przewodniczący Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego.
Doszliśmy do wniosku tutaj w gronie Rady Działalności Pożytku Publicznego Powiatu Wodzisławskiego, że warto wymyśleć jakiś element, który by przyciągał uwagę i przypominał o tym, że jest raz 1%, ale ten 1% miałby być przekazywany nie różnym organizacjom gdzieś tam, tylko właśnie te, które są na terenie powiatu wodzisławskiego.
W związku z tym zorganizowano konkurs plastyczny na plakat promujący akcję. Wśród wielu zgłoszonych prac jurorzy najwyżej ocenili projekt autorstwa Martyny Malitowskiej, który oficjalnie został logiem reklamującym całe przedsięwzięcie. Odbyła się także konferencja, podczas której naczelnik Wodzisławskiego Urzędu Skarbowego przedstawił informacje na temat 1% przekazywanego na organizacje z terenu powiatu wodzisławskiego w poprzednich latach.
Ta konferencja miała służyć temu, żeby właśnie rozpropagować jeszcze bardziej wśród mieszkańców powiatu wodzisławskiego ideę przekazywania 1% właśnie na rzecz organizacji pożytku publicznego, by jak najwięcej pieniążków z 1% naszego podatku pozostawało na miejscu.
A listę organizacji pożytku publicznego działających na terenie powiatu i uprawnionych do otrzymania 1% podatku dochodowego od osób fizycznych można znaleźć m.in. na stronie internetowej Starostwa Powiatowego w Wodzisławiu Śląskim. Po ponadrocznej przerwie w Wodzisławiu Śląskim swoją działalność wznowiło biuro paszportowe. Terenowy punkt paszportowy Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego został otwarty 3 lutego w budynku Powiatowego Centrum Konferencyjnego przy ulicy Pszowskiej 92A.
Kiedy otrzymaliśmy rok temu informację o decyzji likwidacji, była ona dla wielu mieszkańców niezrozumiała, przykra, ale dzisiaj dzięki, nie ukrywajmy, dobrej woli pana wojewody, który w trudnych czasach podjął decyzję niełatwą, bo ona kosztuje. To jest jakby otwarcie się na nowe usługi dla naszych mieszkańców. I z tego szalenie się cieszę i jestem mu za to wdzięczny.
Ówczesny wojewoda śląski Zygmunt Łukaszczyk skorzystał z zaproszenia starosty i wziął udział w otwarciu biura paszportowego, symbolicznie przecinając inauguracyjną wstęgę.
Generalnie trzeba usługi tego typu Przybliżać mieszkańcom, żeby poczuli to, że państwo się decentralizuje, wychodzi bardzo blisko klienta, swojego obywatela z różnego rodzaju usługami, ale przecież wiemy, że ten paszport jest naszym dowodem tożsamości za granicą. Bez niego ani rusz.
Punkt czynny jest od poniedziałku do środy w godzinach 7:30 15:30, w czwartki od 7:30 do 17:00, a w piątki od 7:30 do 14:00.
Biuro paszportowe nastawione jest na kompleksową obsługę klienta, czyli przyjmowanie wniosków paszportowych i wydawanie dokumentu gotowego paszportowego obywatelom polskim.
Dom Pomocy Społecznej imienia papieża Jana Pawła II w Gorzycach obchodzi dwudziestolecie istnienia. Jubileusz uroczyście zainaugurowano 11 lutego podczas Światowego Dnia Chorego. Mieszkańcy oraz pracownicy domu wzięli udział we mszy świętej odprawionej w kaplicy. Następnie w sali widowiskowej nastąpiło oficjalne otwarcie roku obchodów, po czym przed wszystkimi zebranymi wystąpił zespół pieśni i tańca Mały Śląsk.
Dzisiaj mamy otwarcie, które w tej chwili żeśmy wyznaczyli na Światowy Dzień Chorego i dzisiaj stąd również mieliśmy bardzo taką uroczystość związaną z Dniem Chorego, ze względu na to, że nasi mieszkańcy to są ludzie schorowani, wymagający całodobowej opieki i to tylko dla nich była ta uroczystość, przede wszystkim dla nich, żeby mogli, prawda, nie wychodząc spoza domu, mogli tutaj w tej uroczystości uczestniczyć.
Dom Pomocy Społecznej w Gorzycach zapewnia całodobowe wsparcie i pomoc osobom wymagającym opieki ze względu na wiek czy stan zdrowia. Obecnie mieszka tutaj ponad 200 pensjonariuszy.
I nie ukrywajmy, takie miejsce jest niezmiernie potrzebne, bo przecież, tak jak już to powiedziałem w swoim wystąpieniu, dzisiejszy świat nie należy tylko do młodych, bogatych, zdrowych i pięknych, ale to miejsce jest również zagwarantowane dla ludzi starszych, chorych, niepełnosprawnych. I myślę, że to miejsce pełni taką rolę. A jeśli stwierdzimy, a to potwierdzają przede wszystkim pensjonariusze, że ta opieka, ta troska o nich jest tak piękna i tak zapewniona, że mogą być tutaj szczęśliwi, to to jest chyba najważniejsze.
Z zaproszenia na oficjalne otwarcie obchodów dwudziestolecia domu skorzystał m.in. krajowy duszpasterz Apostolstwa Chorych ksiądz Wojciech Bartoszek.
Oczywiście bardzo, bardzo dobre te wrażenie i przygotowania tej uroczystości dzisiejszej, a także tego, co widzę tutaj, działania wobec właśnie osób starszych, chorych, to wielkie, wielkie dzieło tu się dokonuje.
Dodajmy, że cały 2014 rok wypełniony jest uroczystościami związanymi z dwudziestoleciem Domu Pomocy Społecznej imienia Jana Pawła II w Gorzycach.
Z inicjatywy Powiatowego Ośrodka Wsparcia Perła, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie oraz parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Wodzisławiu Śląskim 23 lutego zorganizowano Dzień Walki z Depresją w powiecie wodzisławskim pod hasłem Obudźmy nadzieję. Tego dnia odbyły się m.in. związane z tematem prelekcje oraz bezpłatne konsultacje z psychoterapeutami. Wśród zaproszonych gości znaleźli się prezes Fundacji Polski Instytut Otwartego Dialogu Regina Bisikiewicz, trener warsztatów, ekspert przez doświadczenie Aleksandra Kożuszek oraz psychiatra Anna Przewłocka z Krakowa. Zakład Aktywności Zawodowej w Wodzisławiu Śląskim uruchomił pierwszą w regionie pralnię typu Blue Lagoon. Jest to rozszerzenie oferty zakładu, który już od kilku lat świadczy profesjonalne usługi pralnicze. Nowy system wodnego oczyszczania odzieży ruszył oficjalnie 3 marca. Warty podkreślenia jest fakt, że pracownikami zakładu są w zdecydowanej większości osoby niepełnosprawne.
Dzięki staraniom władz powiatu wodzisławskiego oraz dobrej współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Śląskiego udało się pozyskać środki na wyremontowanie tego budynku i utworzenie nowych miejsc pracy dla osób niepełnosprawnych, no, które bardzo tego potrzebują. Tak? Dla nich praca jest to możliwość na usamodzielnienie się oraz lepsze życie.
Środki na powstanie nowoczesnej pralni przekazało Starostwo Powiatowe w Wodzisławiu Śląskim oraz Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego. Wyposażenie udało się zakupić za fundusze własne Zakładu Aktywności Zawodowej oraz te pochodzące z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
To jest piękne, że poprzez wykorzystanie starego budynku po kotłowni mogliśmy rozbudować ten system pralniczy o nowy wet cleaning, czyli o pralnię, która jest cechująca się wyjątkowo ekologią i różniąca się od tych dzisiaj funkcjonujących pralni chemicznych, że po pierwsze to czyści ekologicznie, a po drugie pozbawia również zapachu. Ale najważniejsze to to, że dzisiaj zatrudniamy 35 miejsc w naszym zakładzie aktywności zawodowej, a dokładnie mówiąc po rozbudowie tego systemu o ten element ilość ta zwiększyła się o do 9 osób.
Z rozszerzenia zakresu działalności bardzo zadowoleni są pracownicy pralni.
Bardzo fajnie, bardzo lubię też pracować, jak jest pani Hania, pani Ilona, pani Paulina Leszczyńska, oczywiście pozostałe pracownicy.
Zakład Aktywności Zawodowej pralnia się druga część rozwija. Jest pralnia chemiczna, jest manekin, pracuje się na drugiej pralni, tak mi się podoba magiel, suszarki.
Detaż, pranie, suszenie, prasowanie manekina.
Dodajmy, że Wodzisławski Zakład Usług Pralniczych znajduje się przy ulicy Wałowej 30 i czynny jest w godzinach od 6 do 18.
Kolejna placówka wsparcia dla osób niepełnosprawnych na terenie powiatu wodzisławskiego oficjalnie została otwarta w Połomii. Mowa o Powiatowym Ośrodku dla Osób z Zaburzeniami Psychicznymi.
Jest to ośrodek, powiatowy ośrodek wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Taka jest jego nazwa. Jest to dom, który przeznaczony jest dla osób z upośledzeniem umysłowym. Jest to ośrodek, który powstał ze środków administracji rządowej, ponieważ jest to zadanie, które realizowane jest przez powiat wodzisławski na zlecenie województwa. Także w głównej części finansowanie ośrodka jest po stronie wojewody śląskiego.
Ośrodek jednorazowo może przyjąć 35 pacjentów, którzy mają zapewnioną kompleksową i profesjonalną opiekę. Terapia, warsztaty oraz różnego rodzaju zajęcia prowadzone są w nowoczesnych i odpowiednio przystosowanych pracowniach.
Jest to ośrodek, który ma za zadanie prowadzenie rehabilitacji społecznej głównie, rehabilitacyjnej i w tych przypadkach, w których jest to możliwe, zdrowie osób, które korzystają z ośrodka, również rehabilitacji zawodowej tych osób. Są różnego rodzaju pracownie. Jest pracownia krawiecka, jest pracownia rehabilitacyjna, pracownia kulinarna, pracownia garncarska w tej chwili, zwana też ceramiczną inaczej. Także jest to początek działalności ośrodka, ale z pewnością życie pokaże, że będzie potrzeba zmian, na przykład utworzenie dodatkowej pracowni, na przykład pracowni komunikacji społecznej, bo uczestnicy będą tego wymagać.
W dniu oficjalnego otwarcia placówki pacjenci ośrodka zaprezentowali program artystyczny, który wywołał łzy wzruszenia wśród wielu przybyłych gości.